Cześć, ja jestem Rev. Jest to kolejna odpowiedź na film Blowa. Tym razem jest to challenge, czyli wyzwanie, w którym muszę zdobyć kompas, zerek, ze, <laughs> kompas, zegarek oraz mapę w ciągu piętnastu minut. No, jest to ciężkie zadanie, Blow nie podołał, przynajmniej na filmiku. No i myślę, że ja bym spróbował. Ja chcę spróbować to zrobić. Tylko że ja podejdę do tego troszeczkę inaczej. Mam tutaj zaznaczone dokładnie, zapisałem sobie, co mam dokładnie mieć, aby móc te rzeczy wytworzyć. Czyli tak, potrzebuję trzy razy redstone, jedenaście żelaza, cztery złota, dziewięć trzciny i węgla sobie nie zapisałem ile. W każdym razie węgla gdzieś tak będzie, no nie wiem, powiedzmy cztery plus tam pochodnie, no powiedzmy, że dziesięć na pewno wystarczy. Stworzymy sobie nowy świat, który nazwę piętnastominutowe wyzwanie. fifteen minutes challenge, ok. No to jedziemy. Zrobi nam się tutaj świat. Ok, wylądowaliśmy na świecie. No patrzcie, jaki mam fart. Od razu mam trzcinę. Ok, dobra. Yy, wszystko się chyba nagrywa. No to puszczę sobie stoper chwileczkę, żebym też miał wgląd na jakiś czas. Wy będziecie mieli wszystko na ekranie. Dobra, no to puszczam trzy, dwa, jeden, pyk. Ok, i lecimy. Teraz weźmiemy sobie tutaj tą trzcinę. Mamy jej raz, pięć jest, a potrzeba trzciny dziewięć, także no jeszcze troszeczkę będziemy musieli pogmerać tutaj. O, tam jest, widzę. Trzcinę sobie trzeba wziąć od razu, ponieważ potem się siedzi cały czas w kopalni, bo ja już sobie próbowałem to zrobić raz, ale naprawdę nic nie znalazłem, także stwierdziłem, że tego nie mogę wrzucić. Czegoś takiego, że, że kompletnie nic nie znalazłem i gadałem bez sensu przez, przez piętnaście minut. Dobra, mamy idealnie dziewięć trzciny. O, od razu mam tutaj jaskinię. Znaczy no, jaskinię, no nie ma tutaj nic ciekawego, ale można sobie wziąć... Aha, bo mamy problem teraz, bo tutaj mamy bezdrzewie. O, tam są drzewa. Okej. To sobie stamtąd coś weźmiemy. I widzę, że tam jest jaskinka. Także możemy sobie tam, tam się udać za chwilkę, tylko sobie najpierw troszeczkę drzewek pościnamy. I myślę, że będzie w porządku. Miejmy nadzieję, że mi się uda. I że nie będę robił jakichś wielkich failów.
Okej, dobra. Wiecie co, troszeczkę jestem poddenerwowany, w sumie nie powiedziałem wam, ale dobra, teraz wam powiem. No, kręciłem raz, że nie miałem nic, ale kręciłem jeszcze raz. I to było po prostu tak denerwujące dla mnie. Jeżeli chcecie, ale to musicie w komentarzu napisać, yy, lub dać łapkę w górę, nie wiem jak chcecie. W każdym razie nakręciłem właśnie przed chwilą i ja tego nie usunąłem i nie usunę, bo sobie nawet dla, dla śmiechu mogę czasem puścić. Właśnie tą mapkę i zebrałem wszystko. Zostało mi jeszcze dwie minuty i miałem wszystko prawie, tylko zostało mi chyba trzcina. Trzciny tylko chyba trzy zebrać, czy tam cztery. A tak to miałem wszystko. I tak idę już do tej bazy, żeby to w piecyku wszystko przetopić i tak dalej. Wpadłem do lawy. <laughs> Po prostu to było, nie wiem, to było straszne po prostu. Już, już miałem ochotę normalnie, nie wiem, wywalić to, ale teraz jestem świeżo po tym i od razu kręcę dalej. I to myślę, że wrzucę, wrzucę jako odpowiedź wideo, jeżeli mi się oczywiście uda. A jeżeli, a jeżeli mi się nie uda, to wrzucę to tak po prostu sobie na kanał i będzie sobie się działo. A tamto na pewno nie dam do odpowiedzi wideo, to będzie na kanale, tylko dla chętnych, bo nie będę nikomu tam zawalał takimi failami. Dobra. To sobie zrobimy taki pierwszy kilofek, który zaraz będę pewnie wymieniał na jakiś bardziej ludzki. Zostawiłem tam crafting, już trudno, zrobię sobie następny. Wykopię sobie siedem, osiem, osiem kobla, ponieważ chcę sobie zrobić dwa kilofy i miecz. Pyk, i zrobimy sobie nowy ten crafting. Postawimy sobie go tutaj. O Boże, chciałem sobie jeszcze patyki zrobić. Pyk. Tak, wiem, mogłem to zrobić z shiftem, ale dobra, już trudno. Tak mi właśnie dobrze idzie to marnowanie czasu. Ok, tutaj sobie w przyszłości zrobię, wiecie co, zrobię sobie waypointa. Powiedzmy, że to jest nasza baza i sobie zejdziemy gdzieś w dół, w ten sposób sobie będziemy szli, żeby znaleźć węgiel i żelazo, bez którego nie ruszymy na pewno. Przynajmniej cieszę się, że już mamy trzcinę. Trzcinę możemy odhaczyć sobie. I potrzebujemy tak, jedenaście żelaza jeszcze, cztery złota i węgla troszeczkę. Wiecie, za ciemno tutaj jest, nie wiem, czy się nie cofnę po prostu. I pójdę jakoś inaczej. Poszukam jakiejś jaskini czy coś w tym stylu.
Albo chociaż przynajmniej węgla. No to ta jaskinia nie była jakaś taka znowu bardzo dogłę-, no, głęboka. O, mamy węgiel. To już przynajmniej tyle. O, sporo tego węgla. Wykopię sobie tylko tą wierzchnią warstwę tutaj, ponieważ więcej mi się raczej nie przyda. A jeżeli mi się przyda, a nie będę miał, no to najwyżej potem będę narzekał. W każdym razie myślę, że na pewno nam dziesięć wystarczy i okej. Dobra, no to zrobimy sobie teraz od razu pochodnie. Myślę, że ze czterech węgla i sześć nam wystarczy już na koniec. Jeżeli nam braknie pochodni, no to trudno. To teraz możemy sobie w sumie zejść i kopać tam dalej. Gdzie tu było? To chyba tutaj. Tak. Dobra. To tutaj schodziłem. I tutaj kopiemy. Możliwe, że się do czegoś dokopiemy. Miejmy przynajmniej taką nadzieję. I sobie zaraz zapalimy tutaj jakąś pochodnię. Żeby nie było ciemno. Zrobię to nawet od razu. Tam troszeczkę niżej. Bo wiem, jak to jest, bo mi się wydaje, że jest jasno, a tak naprawdę na YouTubie będzie to ciężko. No ciężko będzie. Dobra, schodzimy sobie powolutku. Miejmy nadzieję, że wpadniemy do jakiegoś, do jakiejś jaskini. Oby nie do lawy, byle nie do lawy. I zobaczymy. Chwileczkę, tak póki kopię, to sobie jeszcze czas obczaję. Ile mi zostało. No, dopiero minęło sześć minut, także coś się... Czemu to tak jest jasno? Jakoś... Albo mi się zdawało, nie wiem. Dobrze, nieważne. Idziemy. I idziemy cały czas w głąb i... Nie wiem, no zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to mi pójdzie. Miejmy nadzieję, że nie będzie jakiejś lipy. Ponieważ już to robię trzeci raz, tak jak już mówiłem. Raz nie miałem nic, a raz miałem wszystko i wpadłem do lawy, także po prostu tak czy siak jest porażka. I nie będę takiego czegoś wyrzucał. No chyba, że to, tą porażkę, ale to tylko końcówkę filmu mogę wrzucić, wrzucić tak żebyście zobaczyli. <laughs> Dobra. Więc nie widzę tutaj żadnej jaskini póki co. Nie wiem w sumie... Ech. Redstone. Tylko że po co mi redstone, skoro cholera nie mam kilofa żelaznego. No.
Słyszałem takie jakieś coś. Możliwe, że to był slime. Chociaż nie wiem dokładnie jak slime. Ha, ha, ha. Mamy żelazo. Okej. Starczy na kilof. Czyli dobra. O Jezu, nie chce mi się tam na pewno cofać, więc sobie tutaj już zrobię crafting. Trudno, potracę tego drewna trochę. Mm, dziurka w ścianie, crafting. I robimy sobie kilof. Aha, y, trzeba oczywiście przetopić, więc na początku musimy sobie zrobić piecyk. Tu będzie ten piecyk. I, aha, y, ty czemu tego żelaza tak mało? Przecież trzy wykopałem, a mam dwa. Hmm, chwileczkę. Jest jakaś tajemnica dla mnie. Może nie zebrałem. Hmm. Dziwne, bardzo. A, mam trzy. Zebrało mi już. Okej. Mm, no to idziemy to sobie przetopić teraz. Gdzie ten piecyk? Aha, mam go tutaj. Dobrze. Więc sobie przetopimy. Stracimy troszeczkę węgla, ale trudno. Yy, I będziemy mieli kilof przynajmniej. Tutaj mam jabłuszko w razie czego. I od razu będziemy mieli redstone. Myślę, że wykopię sobie dwie kostki tego redstone'a, bo na, na pewno wystarczy, ponieważ potrzebujemy redstone'a tylko trzy. I pozostanie nam do, do znalezienia osiem żelaza. Yy, hmm, osiem żelaza i złoto. I to wszystko. Widzicie? To nie jest takie trudne znowu, ale jednak, jednak trzeba się przyłożyć. Dobra. Może co ja robię znowu? A, dobra. Pyk. I sobie wykopiemy tutaj. Aha, nie, nie wstawiłem sobie tutaj. Ten mi się już kończy, więc sobie go odstawię. Powiedzmy, dobra, stąd sobie wykopię, będzie. Okej. Dobra, mam osiem redstone'u. I teraz się, myślę, ewakuuję gdzieś. Dobra, piecyk sobie wezmę. Nie wiem po co, mam dużo kamienia, ale... Pyk, crafting też bym sobie wziął, ale już go chyba zakopałem, to już trudno. Mam trochę jeszcze tego drewna. Uruchomię sobie ten redstone, żeby świecił. Dobra, to niżej już nie kopię, bo jak wiecie, tam jest bedrock. Jak widzieliście. Pajączki słyszę. Były gdzieś niżej, to może się wkopię tak tutaj gdzieś ten. Powiedzmy.
Chyba w złą stronę idę, tam chyba są. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, to tak... O, właśnie, widzicie? To był dobry traf, jeżeli chodzi o jaskinię, bo wolę jaskinię, gdyż łatwiej będzie cokolwiek znaleźć, niż tak kopiąc na ślepo. Dobra, mamy żelazo troszeczkę. Myślę, że nie wystarczy nam na wszystko, ale... Bo potrzebujemy osiem, wykopałem cztery teraz. Enderman, trzeba będzie się nie patrzeć. Okej, to tym żelazem sobie poradzę kilofem. Pyk, szukamy sobie. Nie patrzymy się, nie patrzymy się na ciebie. Dobra, o, ślepa uliczka, nie patrzymy się na Endermana, nie patrzymy, nie patrzę. Mhm. Może w drugą stronę jakoś trzeba iść, czy coś w tym stylu. Tak mi się wydaje. E, jeszcze sobie tylko luknę na stoper, tak na szybko. No, pozostało nam jedynie trzy minuty, znaczy no około trzech minut. Mamy tyle na znalezienie czterech żelaza i czterech złota. Miejmy nadzieję, że nam się uda. Mam szczerą nadzieję, że mi się uda. Tutaj mamy lawę. Yy, I może się uda. Miejmy nadzieję, że, że się uda. Ja bym bardzo chciał, żeby się udało, bo już podołałem temu, ale się spaliłem w lawie. Także to... Mój brat się tłucze znowu i zaraz go normalnie stłukę za to. Bo do mojego brata można powtarzać milion razy, żeby był cicho, ale on i tak będzie głośno. Jest złoto! Ludzie, jest złoto! Kurde, poszedłbym do tego brata i bym mu dał wpysk, ale muszę tutaj się czasu trzymać. Nie no, jednego złota mi braknie, nie mówcie. Dajcie mi to jeszcze jedno złoto, no. Okej, mam już wszystko. Tylko jeszcze jedno złoto, jeszcze jedno złoto. Proszę, jedno złoto jeszcze potrzebuję. Tak, proszę. Ciężko będzie, jak nie znajdę. Tutaj sobie sprawdzę, tak zobaczę, czy nie ma czegoś takiego właśnie jak złoto. Hmm. Jezus, poczekajcie. Tomek, cicho bądź! Co za frajer.
Nie no, bo wiecie, bo on się tłucze piłką, po prostu nie rozumie, że ja tutaj nagrywam. Wybaczcie, że po prostu krzyknąłem, ale... Yy, ja nie robię czegoś byle jak i nie, nie mam zamiaru, jak dobrze mi idzie, nagrywać jeszcze raz. Z powodu, że po prostu mój głupi brat diamenty, niepotrzebne mi diamenty. Z powodu tego, że mój głupi brat po prostu się tłucze. To jest, nie wiem, jeżeli nie macie rodzeństwa, to nie wiecie, ale ci, co mają rodzeństwo, domyślą się, o co mi chodzi. Wybaczcie zdenerwowanie i teraz muszę, nie wiem, zejdę sobie może tutaj. Tutaj sobie obczaję, czy nie ma tego złota. Jej, no, jednego złota mi brakuje, a już mi się czas kończyć będzie. Jeszcze będę musiał węgiel szukać zaraz. No, leć, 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 leć. Leć, Riff, leć. Tam sobie zaraz zobaczę, tutaj tylko jeszcze tak na szybko. Mm. No nie widzę, no tego złota głupiego. Po drodze sobie węgiel wykopię. Mi braknie pewnie. Dobra, nie kopałem po to, żeby brać węgiel, tylko patrzyłem, <laughs> czy nie ma przypadkiem tam złota jakoś, jakimś fartem. Ale jednak nie. Tutaj trzeba z mieczem chodzić. Już jestem głodny. I zaraz pewnie padniemy. Dużo nam to nie dało, no ale zawsze coś. No i jednego złota, no i jedno złoto. Wiecie co, no. Ładne kwiatki. No, ale bym wpadł i by było dokładnie to samo, co na poprzednim filmie. No super. To są diamenty. Mam nadzieję, że tutaj mnie coś nie zepchnie zaraz. Jezu, przestraszyłem się. Creeper, cześć. Nie rób mi nic, błagam cię. Tam jest złoto, tak. Jest złoto, może nam się uda w końcu. Okej, błagam, niech mi nie braknie czasu i niech się nie spalę, dobra. Okej, dobra. Teraz tak, yy, crafting. I wszystko sobie teraz tutaj zmajstrujemy. Piecyk mam, okej.
No, puszczamy piecyk. Węgiel do środka i najpierw złoto. Uff, dobra. Chyba się uda, zobaczę na stoper. A już minął mi czas, ale po prostu myślę, że brakło niedużo, więc no, no, wybaczycie mi te dwie minuty, bo znalazłem wszystko. No ja już tam przegrałem, ale chcę pokazać, że zrobiłem to też w miarę szybkim czasie. I trudno. Dobra, robi się wszystko. I zaraz zobaczycie to zrobione wszystko, to za ten czas to ja sobie mogę tutaj trzcinkę zrobić, w sensie kartki zrobić. Pyk, zrobiło się już tutaj złotko. I możemy sobie już zrobić zegarek. Pyk, zegarek jest. Proszę bardzo. Cześć Creeper. Co tam? Patrzcie, trzy diaksy. Hmm? No. Dawaj, dawaj, dawaj. Szybciej, piecyk. Nie przejdziecie do mnie, nie uczcie się. <laughs> Tak właśnie wyglądałem, jak się paliłem z itemami. Dobra. Okej, pyk. Stworzymy sobie teraz mapę. Tutaj najpierw kompas, a teraz mapka. Ciach, jest mapka. Teraz się kończą tylko te żelaza. No tak jak mówiłem, no musicie mi tam wybaczyć tą obsuwę. W ciągu szesnastu i pół minuty zdobyłem wszystkie materiały, a teraz będzie chyba dziewiętnaście minut, jak już będę miał wszystko zrobione, także w sensie od momentu, kiedy uruchomiłem stoper. O, ten to akurat mi może trafić. Ale dobra, on się bije z tamtymi póki co. Okej, okej. Tutaj się schowam. <laughs> Dobra, to, że wygrałem, nie można powiedzieć, ale zrobiłem wszystko w miarę krótkim czasie, poniżej dwudziestu minut, więc okej. Miejmy nadzieję, że nie zhejtujecie mnie za to, że mi się nie udało, a wrzuciłem, ale nie wiem, myślę, że jest okej. Także dobra, pozdrawiam Borka jak zwykle, bo by się pluł, jakbym go nie pozdrowił. Pozdrawiam też swoją dziewczynę, Angelikę. No i ogólnie Blowa też mogę pozdrowić, <laughs> w ogóle wszystkich moich kumpli, których zapomniałem pozdrowić i tak dalej. No to siemanko, cześć. E, aha, no, no to, no to cześć.